Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was recenzję Jordanów jedynek razem z Travisem Scottem, czyli jednych z najbardziej wyczekiwanych butów tego roku. Co ciekawe, są to też buty, które spolaryzowały mnóstwo osób. Bardzo dużo osób napisało do mnie w wiadomości prywatnej, że są to najgorsze buty Travisa Scotta, jakie wyszły, że są to najgorsze Jordany jedynki z Travisem Scottem i najlepiej jakby Travis odpuścił sobie już ten model i zaczął robić coś innego, ponieważ nie wyszło to zbyt dobrze. A ja dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie Travis powinien sobie je odpuścić i może w ogóle skończyć z tymi jedynkami. A przed odcinkiem proszę Was oczywiście o danie subskrypcji, lajka i dzwoneczka. Jeżeli lubicie buty streetwear, to jest kanał dla Was. Dodatkowo możecie mnie śledzić na Instagramie, na TikToku, tam jeszcze więcej takich treści. A jak mamy to za sobą, no to zastanówmy się, czy te buty faktycznie są takie złe, czy może niekoniecznie. Ogółem sami wiecie, jak ostatnio mam z butami, co coś wychodzi, to ja jestem bardzo do tego sceptycznie <laughs> nastawiony. Bardzo dużo butów już widziałem, bardzo dużo butów miałem już w rękach i nawet z tych najlepszych kolaboracji, najlepszych współprac, które bardzo mi się podobały, które mniej się mi się podobały, to teraz jestem już trochę przeżarty tym wszystkim i faktycznie przy odcinkach na przykład najlepszych butów miesiąca możecie zauważyć, że te mi się nie podobają, te są spoko, ale bez szału, te są spoko, ale bez szału, bo już to widziałem. No i w sumie te buty też już widziałem, ponieważ są to już kolejne Jordany jedynki z Travisem Scottem, ale według mnie nie jest to najgorsza kolaboracja z Travisem, to na pewno, ponieważ jeżeli ktoś tak mówi, to nie widział trzydziestek trójek Jordanów, które wychodziły bardzo dawno temu i prawie nikt o nich nie wie, że w ogóle takie wychodziły, ale miałem je nawet u siebie na kanale. To wydaje mi się, że też nie miał, nie wiem, Saturn Goldów, Air Maxów jedynek u siebie, a te Jordany jedynki z Travisem Scottem w wersji Olive Green mają coś w sobie i mi osobiście się podobają. Wydaje mi się, że cała ta rozmowa o tym, że już Travis Scott trochę nie za bardzo ma pomysł, co z tym robić, wynika z tego, że kolorystyka jest dosyć oryginalna, ponieważ ma w sobie i beżowy kolorek, i czarny, i biały, i czerwień odznaczającą się, która nie jest aż tak uniwersalna jak powiedzmy w O G wersji, ale według mnie jest na pewno bardziej uniwersalna niż ostatnie Reverse Mocha, co ciekawe, albo przynajmniej tak samo, bo teraz możecie powiedzieć, że jestem głupi, ale przynajmniej tak samo, ponieważ Reverse Mocha miały coś w sobie takiego, że pasowały do kremowych outfitów, do takich jaśniejszych, ładnych, ale do czarnych spodni, do ciemniejszych outfitów one nie wyglądały za dobrze, ponieważ one były za jasne, one się za mocno odznaczały, a te według mnie będą idealnie pasowały właśnie do takich ciemniejszych fitów. Jeżeli ktoś ubiera czarne spodnie, cargo, jeansy, obojętnie slim czy szerokie, będą te buty do tego pasowały. Jeżeli ktoś ubiera jakieś khaki spodnie, dokładnie to samo, jakieś ciemniejsze odcienie w ogóle koloru ziemi, będą fajnie z nimi współgrały. I wydaje mi się, że cała ta rozmowa rozgrywa się o tym po prostu, że dostaliśmy tego już naprawdę bardzo dużo i kolaboracji z Travisem Scottem mieliśmy bardzo dużo i wydaje mi się, że po prostu też ze względu na to, że tych kolorystyk Jordanów jedynek z Travisem Scottem low i high mieliśmy także już najwięcej tak naprawdę z tych wszystkich współprac, że trochę się to zaczyna ludziom nudzić. I wcale im się nie dziwię, ponieważ ten but, pomijając fakt tego, że mi osobiście się podoba, to ma te wszystkie elementy, które miały wcześniejsze wydania i może dlatego je po prostu tak lubimy. No bo sama kolorystyka mi bardzo siedzi ze względu na to, że jest idealnie dobrany color blocking. Według mnie, gdyby nie było na przykład tego midsola tutaj takiego kremowego, vintage'owego, one nie wyglądałyby tak fajnie, ponieważ ten biały, jeżeli ten midsole by był biały, on by przejął kontrolę nad tym butem i byłoby coś w deseń Jordanów jedynek wysokich z Travisem Scottem z Fragment, które mi się totalnie nie podobały i do teraz mi się nie podobają. A tutaj jest idealnie to rozplanowane. Dodatkowo mamy te elementy jak oliwkowy, który się w jakiś sposób odznacza, ale nie za bardzo, ponieważ jest na czarnym panelu, i czerwone naszycia z tyłu, które możemy zobaczyć w logo Jordan Brand i logo Cactus Jacka na tyłach buta, które się w fajny sposób oznaczają, są takim smaczkiem, tak samo jak tutaj oczywiście logo na języku i wygląda to bardzo ładnie według mnie i pasuje idealnie do tego buta, ponieważ jeżeli byśmy zmienili, tak jak mówię, chociaż ten midsole, to już by nie wyglądała ta parka tak dobrze. Bo jeżeli mielibyśmy ją taką jasną, to ona by znowu nie za bardzo pasowała do takich ciemnych stylówek, bo ona by się za bardzo odznaczała, nie wyglądałoby to tak fajnie. A tutaj mamy fajny mały kontrast, który będzie super pasował do takich stylówek. Pokażę Wam tutaj oczywiście jakieś z neta, które gdzieś tam sobie znalazłem. Na OnFit niestety ujęcia nie macie co liczyć, ponieważ jest to rozmiar czterdzieści jeden, który dostałem od Prixa do odcinka. On niestety ma mniejszą stopę niż ja i tego nie założę, ale postarałem się tutaj gdzieś ogarnąć w ogóle takie zdjęcie. I wydaje mi się, że tak czy siak jest to jedna z fajniejszych kolaboracji Travisa i pod względem samego wyglądu, jak i jakości. Ponieważ jakość tego buta, jeżeli chodzi o zszycia, jeżeli chodzi o elementy użyte do tego, jeżeli chodzi w ogóle o klej, jest bardzo dobra. Widziałem tutaj jeden elemencik, który by mnie gdzieś tam denerwował, z gumy, który można usunąć w mgnieniu oka i nie będzie z tym żadnego problemu. Nie ma kleju jakiegoś strasznego, jak powąchałem te buty, one spoko pachną. Skóra użyta jest całkiem git, tak samo te nubukowe elementy też wszystko bardzo fajnie pasuje i muszę przyznać, że patrząc na inne Jordany, które aktualnie wychodzą, to trochę ta jakość wskoczyła, może nie wskoczyła, okej, nie, nie denerwujcie się, ta jakość jest na teraz takim normalnym poziomie, powiedzmy, na zasadzie jest ok. Nie ma nic strzałowego, ale jest ok, że po prostu te buty nam się nie zniszczą, wiecie, po jednym użyciu i widać, że ta e, skóra jest po prostu do bani i nie chcemy w nich chodzić, a po prostu jest ok i będzie nam w miarę działała.
Jeżeli chodzi o cenę tych butów, no to oczywiście retail był nieco podwyższony w porównaniu do innych Jordanów jedynek Lowów, a oczywiście aktualnie cena resellu to jest okolice dwóch tysięcy, dwóch i pół tysiąca złotych, w zależności od size'u, ponieważ no to bardzo mocno się różni. To jest czymś, co bardzo dużo osób w ogóle e, negatywnie od razu do tego podchodzi, że a ty się znasz, jak robisz tam, wiecie, widełki od dwa do dwa i pół tysiąca złotych, to jest pięćset złotych różnicy. No ale tak jest, sami wiecie, jak ktoś się tym interesuje, to wiecie, że tak jest. No i tutaj mniej więcej tak to wygląda, te mniejsze size'y można kupić za trochę mniej kasy, te większe już niestety trzeba za nie trochę więcej dać. Ja mam niestety ten większy i szczerze mówiąc zastanawiałem się nad nimi, może po prostu sprzedam coś z kolekcji i kupię sobie te, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale jeżeli miałbym Wam polecać jakieś buty, które mają być od Travisa Scotta, szczególnie na przykład z jedynek Lowów, to szczerze mówiąc to nie wiem, czy to była najlepsza opcja. Ponieważ te buty są dwa razy tańsze niż na przykład Reverse Mokka, które mi się osobiście bardzo podobają, niż O G i niż fragmenty tym bardziej. A są ładniejsze według mnie niż Fantomy i pasują do większej ilości rzeczy, według mnie przynajmniej, ponieważ Fantomy no mają te zszycia takie trochę, że no nie podoba mi się to aż tak i jeżeli miałbym Wam polecać jakiś model od Travisa Scotta z Lowów w szczególności, to ja bym brał te, ponieważ no już musicie zapłacić za nie dwa tysiące złotych, a nie pięć tysięcy złotych na przykład za Reverse Mokka albo cztery i pół, no to to jest dosyć duża różnica, a na pewno się nie zawiedziecie, w szczególności jak nosicie jakieś ciemniejsze rzeczy. Także jeżeli miałbym powiedzieć swoją opinię, mi te buty serio się podobają i możecie się zdziwić, ponieważ zazwyczaj ostatnio jestem negatywnie nastawiony, ale tutaj one mi się podobają. Ale co nie zmienia faktu, że mam nadzieję, że Travis Scott w końcu zajmie się innymi parkami. Już bardzo długo czekam na Jordany siódemki, które pojawiły się kiedyś na mock-upie, wyglądały świetnie i mam nadzieję, że w taki sposób wyjdą i mam nadzieję, że znajdę, Wam tutaj gdzieś pokażę, jak to mniej więcej miałoby wyglądać. Wszystkie modele, którymi się zajmował, tak naprawdę wypaliły oprócz tych trzydziestu trójek. Air Max jedynki, przynajmniej według mnie browny, wyglądają świetnie. Tak samo trainery według mnie też wyglądają świetnie, przynajmniej ta brązowa wersja. A nie jest ona aż tak popularna ze względu na to, że ten model nie jest aż tak popularny, jest dosyć duży i nie podoba się aż tak dużej ilości osób jak te takie najpopularniejsze modele. Ale ogółem Travis Scott, jeżeli chodzi o kolaborację z Nike, działa bardzo dobrze, bardzo dużo modeli, które wychodzą, po prostu trafiają do nas idealnie. I to, że ma jakiś swój styl, właśnie takie jakieś beżowe kolorki albo kolorki ziemi, to jest spoko, ponieważ no tak zazwyczaj artyści działają. Zobaczcie Seana Wotherspoona, który robi wszystko kolorowe i jemu też by może na dobre przyszło jakby, wiecie, na dobre to wyszło jakby zrobił coś innego, ale no po prostu tak artyści działają. Jeżeli miałbym Wam polecać te butki, ja bym Wam je polecił. Dzięki Wam wielkie za odcinek, widzimy się w następnych. Cześć!